Nauczanie domowe, siódmego sierpnia. Księga Powtórzonego Prawa, rozdział szósty, wersety od czwartego do trzynastego. Mojżesz powiedział do ludu: Słuchaj, Izraelu, Pan jest naszym Bogiem, Pan jedynie. Będziesz miłował Pana, Boga Twojego, z całego swego serca, z całej duszy swojej, ze wszystkich swych sił. Pozostaną w Twym sercu te słowa, które ja dziś Ci nakazuję. Wpoisz je Twoim synom, będziesz o nich mówił, przebywając w domu, w czasie podróży, kładąc się spać i wstając ze snu. Przywiążesz je do Twej ręki jako znak. One Ci będą ozdobą między oczami. Wypiszesz je na odrzwiach swojego domu i na Twoich bramach. Gdy Pan, Bóg Twój, wprowadzi cię do ziemi, o której poprzysiągł przodkom Twoim, Abrahamowi, Izaakowi i Jakubowi, że da Tobie miasta wielkie i bogate, których nie budowałeś, domy pełne wszelkich dóbr, których nie zbierałeś, wykopane studnie, których nie kopałeś, winnice i gaje oliwne, których nie sadziłeś. Kiedy będziesz jadł i nasycisz się, strzeż się, byś nie zapomniał o Panu, który cię wyprowadził z ziemi egipskiej, z domu niewoli. Będziesz się bał Pana, Boga swego, będziesz Mu służył i na Jego imię będziesz przysięgał. Istnieje powszechne przekonanie, że fragment ten jest sercem Tory, czyli pięcioksięgu. Zwróćmy uwagę, że podkreśla miłość, relację człowieka z Bogiem. Oczywiście Boga z człowiekiem. Tekst mówi, że mamy kochać całym sercem, uczuciami, emocjami, przeżyciami. Cała relacyjność nasza stawia na pierwszym miejscu Boga, a potem wszystkie inne relacje. Nasza wola ma być nastawiona na to, że ja chcę być z Bogiem. I wszystko inne jest zawsze na drugim planie. Każda inna osoba jest również w tej relacji z Bogiem brana pod uwagę, ale jako ktoś, kto jest drugi, a nie pierwszy. Mamy kochać całą duszą. To podkreśla sferę niewidzialną i nieprzemijalną, należącą do wieczności. Można powiedzieć o pięknie, o zachwycie, o uwielbieniu, o prawdzie i intelekcie. To wszystko ma służyć Bogu. To wszystko ma być nastawione na Niego. Tym wszystkim też mamy Go kochać.
I w końcu siły. Ciało, mięśnie, wysiłek, praca. To też jest wyraz miłości do Boga. To, jak ja się zachowuję, to jak pracuję, to jak się zmagam z różnymi przeciwnościami na tym świecie, też świadczy, czy Boga kocham. Niektórzy mówią, o, jestem tak zmęczony, że nie mogę się pomodlić. A tutaj to serce przymierza mówi, tyle, ile masz sił. Z całych sił, ze wszystkich sił, które ci zostały. Wieczorem się pomódl. I to jest wyraz tego, że ja naprawdę kocham. Że ja chcę tę resztkę sił przeznaczyć właśnie na modlitwę, bo na tyle mnie stać. Widzimy zatem, że dusza, duch i ciało, gdybyśmy użyli takiego podziału, cały człowiek ma być w relacji miłości do Boga. I co to powoduje? Powoduje, że ta relacja, miłość wpływa na mnie. Te słowa pozostają w moim sercu, myślę i mówię o nich rano i kładąc się spać. Noszę w sobie bojaźń Boga i na Niego się powołuję, chcąc Jemu służyć we wszystkim. Ta relacja, miłość ma wpływ na bliźnich. Na przykład, jak tekst pokazuje, wpajam to, co dobre, piękne, to, co Boże, swoim dzieciom. Zauważmy, z akcentem na synów. Mówię o Bogu w domu i w podróży. I to jest jeden z wyrazów. Ile w moim domu mówi się o Bogu. Czy rozmawiam z domownikami o Bogu? Czy Bóg jest osobą, która jest obecna w naszym myśleniu, w naszym rozważaniu, w naszych decyzjach, na przykład co do podróży. Całe prawo Boże w związku z tym jest dla mnie radością, bo pozwala mi lepiej ułożyć moje relacje z bliźnimi, i tymi z rodziny, i tymi ze wspólnoty, i tymi wierzącymi i niewierzącymi. I w końcu ta relacja, miłość, ma wpływ na materialne przedmioty. I tu jest podkreślone to, że kiedy ja pracuję, kiedy się wysilam, kiedy coś zdobywam, rozumiem, że jest to dar Boga. Przyjmuję ziemię, przyjmuję dobro jako prezent od Boga. Traktuję pomyślność jako Jego błogosławieństwo. I wymienione są tutaj te wyraźne dobra, które otrzymuję, a które zawdzięczam komuś. Mam studnię, której nie wykopałem. Mam dom, którego nie postawiłem. Mam ogród, którego nie założyłem, a korzystam z niego. To wszystko jest Bożym darem dla mnie. Muszę to widzieć i powinienem to rozumieć. I ta miłość, relacja jest również widoczna w tych materialnych rzeczach na modlitwie.
Bardzo praktycznym wyrazem pobożności żydowskiej było tefilim. Te pudełeczka modlitewne, które Żydzi przywiązywali sobie do głowy, mają być ozdobą te słowa między oczami, przed oczami i do ramienia. W tych pudełeczkach były fragmenty z Księgi Wyjścia i z Księgi Powtórzonego Prawa. Chodziło o to, że to było przypomnienie. Te właśnie najważniejsze fragmenty, najważniejsze słowa Boga ja mam nosić blisko serca i w moim umyśle. I to był materialny wyraz tej właśnie relacji, miłości względem Boga na modlitwie. Zwróćmy uwagę, że w liturgii Eucharystii mamy pozostałość, albo krótko mówiąc, konsekwencje tego właśnie fragmentu z Księgi Powtórzonego Prawa. Robimy znak krzyża, mały znak krzyża przed Ewangelią, na czole, na ustach i na sercu. To jest właśnie dokładnie to samo, co robili Żydzi. Przywiązujemy sobie to słowo do głowy, do umysłu, do ust, do tego, co mówimy i do serca, do tego, co przeżywamy. Czy ty przywiązałeś te słowa? Czy ten gest stał się tak pusty, że właściwie już nic z niego nie wynika? Robisz go tylko dlatego, że po prostu inni tak na liturgii jakieś znaki wykonują na swoim ciele. Ale w liturgii ten moment przed samą Ewangelią, kiedy Słowo ma przyjść do ciebie, kiedy Słowo ma stać się sercem w twoim sercu, kiedy ma poruszyć twoją duszę, twojego ducha i twoje ciało i mają pozostać tam, ja chcę w sposób materialny, zewnętrzny, w geście wyrazić właśnie to. Teraz jest serce przymierza. Teraz przychodzi do mnie Bóg w dobrej nowinie. Teraz ja chcę cały na nowo odnowić relację. Na nowo wejść w to, co piękne i cudowne. I dlatego robię te znaki, małe znaki krzyża. Na czole, na ustach i na sercu. Nie bezmyślnie, ale z ufnością i wiarą, że Bóg pozwoli mi zrealizować tę piękną, cudowną relację miłości w każdej przestrzeni i w każdej dziedzinie.